Czy kiedykolwiek miałeś ochotę posprzątać dom? Nigdy się nie kończy. Sprzątasz, organizujesz, porządkujesz, a następnego dnia wydaje się, że wszystko wróciło do chaosu? Męczy cię to, frustruje, a czasem nawet sprawia, że chcesz się poddać, prawda? Ale co, jeśli ci powiem, że tak, możesz utrzymać dom w czystości, bez spędzania godzin na szorowaniu i bez uczucia wyczerpania w każdy weekend? W tym filmie ci pokażę, jak stworzyć lekką, wydajną i realistyczną procedurę sprzątania, co naprawdę działa, nawet w przypadku tych, którzy pracują poza domem, mają dzieci lub ledwo mają czas na oddychanie. Żadnych szalonych arkuszy kalkulacyjnych, żadnych list trzydziestu zadań dziennie. Zobaczysz tutaj prosty, humanitarny i możliwy przewodnik krok po kroku, który całkowicie zmieni Twoją relację z domem. Jest też błąd, który wiele osób popełnia na początku tygodnia, a który już zagraża całej organizacji. Zostań ze mną do końca, ponieważ ten szczegół może być tym, co powstrzymuje Cię od utrzymania porządku w domu, bez nadmiernego obciążania siebie. Czy kiedykolwiek obudziłeś się w sobotę, rozejrzałeś się i zdałeś sobie sprawę, że cały dom wymaga sprzątania? Nagromadzone naczynia, brudna łazienka, bałagan w pokoju, ubrania do prania, podłoga do zamiatania. Wszystko naraz. A potem proszę bardzo, cały dzień sprzątasz, jesteś zmęczony i próbujesz sobie ze wszystkim poradzić. Kiedy się kończy, jest już noc. Ledwo odpoczywałeś, w ogóle nie korzystałeś z wolnego czasu, a na koniec wygląda na to, że tylko zarysowałeś powierzchnię bałaganu. Jeśli ta rutyna wydaje ci się znajoma, wiedz, że tak nie jesteś sam. Wiele osób żyje w poczuciu, że muszą zrobić wszystko w ciągu jednego dnia, co kończy się cyklem wyczerpania, frustracji i poczucia winy. Wynik? Dom jest czysty, ale ciało i umysł są wyczerpane. Ale co jeśli powiem ci, że możesz przerwać ten cykl? Że jest na to sposób: organizuj sprzątanie domu w małe, codzienne czynności, bez konieczności poświęcania całego dnia w tygodniu na zajmowanie się wszystkim. Tak, stworzenie lekkiej, praktycznej i funkcjonalnej rutyny jest całkowicie możliwe, a w tym filmie pokażę, jak zbudować ją od podstaw. Od teraz nauczysz się rozdzielać zadania w sposób zrównoważony, rozumiejąc, co jest priorytetem, co może poczekać, a co może nawet na dobre opuścić Twoją listę. Co więcej, odkryjesz, jak dostosować tę rutynę do swojej rzeczywistości, szanując swój czas, swoje tempo i swoje dobre samopoczucie. Aha, i nie pomijaj żadnych części, dobrze? Ponieważ trzecia wskazówka, to co Ci powiem, to właśnie ten punkt, który większość ignoruje, a to pomoże Ci utrzymać stałość bez ciężaru, bez poczucia winy i bez przeciążenia. Gotowy?
Więc weź głęboki oddech i chodź ze mną, aby zbudować czysty, zorganizowany dom i lżejsze życie, tak jak na to zasługujesz. Wskazówka jeden. Przestań próbować czyścić wszystko naraz. Jedną z największych pułapek przy organizacji harmonogramu sprzątania jest przekonanie, że wszystko trzeba zrobić tego samego dnia. Sprzątanie całego domu naraz może wydawać się produktywne, ale w praktyce po prostu cię wyczerpuje. A najgorsze, cały ten wysiłek rzadko jest kontynuowany. Następnego dnia bałagan zaczyna wracać, czujesz się sfrustrowany, a w następny weekend wszystko dzieje się od nowa. Mentalność dnia sprzątania sprawdza się w sytuacjach awaryjnych lub gdy z konkretnego powodu musisz wykonać ciężkie sprzątanie, ale rutynowo to tylko powoduje większy stres. Prawda jest taka, że w domu nie utrzymuje się czystości poprzez sporadyczne, większe sprzątanie. Pozostaje czysta, małe, ciągłe działania, a to zmienia wszystko. Propozycja tutaj jest prosta. Podziel dom na obszary i rozłóż zadania na cały tydzień. W poniedziałek skupiasz się na praniu, we wtorek zwracasz większą uwagę na łazienkę, środa z większą uwagą zajmujesz się kuchnią, czwartek to dzień odkurzania i sprzątania pokoi i tak dalej. Nie trzeba tego naprawiać, może być elastyczne, ale jasne skupienie się na każdym dniu pomaga zmniejszyć obciążenie psychiczne związane ze sprzątaniem. Podział ten pozwala także na stałą kontrolę środowiska, nie dopuszczając do gromadzenia się brudu, bo kiedy zostawiasz wszystko na później, później staje się potworem. Ale jeśli każdego dnia zrobisz choć trochę, utrzymanie domu stanie się łatwiejsze i zaczniesz czuć, że to ty tu rządzisz. Praktyczny przykład. Załóżmy, że masz tylko dwadzieścia minut wolnego dziennie. Zamiast próbować posprzątać cały dom w tym czasie, co się nie stanie, wykorzystaj te dwadzieścia minut tylko na zamiatanie i mycie podłogi w salonie i przedpokoju. Gotowy, czysty pokój. Poczucie, że misja została wypełniona, a jutro zaopiekujesz się kimś innym. Stopniowo wszystko układa się w rytm. Największą korzyścią wynikającą z tej zmiany myślenia jest to, że natychmiastowa redukcja obciążeń psychicznych i fizycznych. Przestajesz postrzegać dom jako projekt niemożliwy do zrealizowania, a zaczynasz postrzegać go jako przestrzeń, o którą dbasz stopniowo, zachowując równowagę. Rutyna staje się lżejsza, bardziej ludzka, a twoja energia zostaje przeznaczona na inne rzeczy. Ponieważ czysty dom nie jest synonimem domu idealnego. To dom, w którym panuje sumienie, stałość i miłość. Wskazówka dwa. Miej jasny porządek priorytetów. Jedną z rzeczy, która sprawia, że marnujemy najwięcej czasu i czujemy się przytłoczeni, gdy zaczynamy sprzątanie, nie wiedząc gdzie. Czy kiedykolwiek przez to przechodziłeś? Zaczyna zmywać naczynia, potem przypomina sobie łazienkę, zatrzymuje się na środku, biegnie do sypialni, próbuje pościelić łóżko, widzi kosz na pranie, I nagle cały dom zostaje wywrócony do góry nogami i nic nie jest skończone. Nazywam to nieskoncentrowanym sprzątaniem. I jest to znacznie bardziej męczące niż rozwiązuje. Problem w tym, że sprzątając losowo, mamy wrażenie, że cały czas gonimy za stratami. Dom nigdy nie wydaje się gotowy, a dzień kończymy wyczerpani z poczuciem, że zrobiliśmy wszystko i nie zrobiliśmy nic. To powoduje stres, frustrację i chęć poddania się w połowie. Rozwiązanie jest proste. Utwórz plik jasny porządek priorytetów. Zanim zaczniesz, zatrzymaj się na dwie minuty i zastanów się, co tak naprawdę trzeba dzisiaj zrobić, co cię najbardziej niepokoi, co jeśli zostanie rozwiązane, przyniesie ci poczucie ulgi. Zacznij od tego. I dopiero wtedy, jeśli zostanie ci czas i energia, zajmij się innymi zadaniami. Nie musisz codziennie sprzątać wszystkiego. Nie powinno. Jasność dotycząca tego, co jest w danej chwili najważniejsze, pomoże ci utrzymać dom pod kontrolą bez upadku. Dobrym początkiem jest podzielenie sprzątania na trzy poziomy. Podstawowy, co pozwala na utrzymanie minimum porządku w życiu codziennym, pośredni, cotygodniowe zadania takie jak sprzątanie łazienki czy zmiana pościeli i głęboki, cięższe sprzątanie, jak mycie okien, czyszczenie wnętrza szafek i tak dalej. Każdego dnia skup się na podstawach i jeśli to możliwe, znajdź pośrednika. Na przykład w środę twoimi podstawowymi czynnościami może być ścielenie łóżka i mycie kuchni. Jeśli masz piętnaście dodatkowych minut, posprzątasz łazienkę. To wszystko, dzień się opłacił. Zrobiłeś co trzeba i co najważniejsze, nie zgubiłeś się w chaosie wywołanym pośpiechem. Zaletą tej wskazówki jest wyzwalanie. Przejmujesz kontrolę nad swoim harmonogramem sprzątania, a nie odwrotnie. Twój umysł odpoczywa, dom pozostaje funkcjonalny i czujesz, że żyjesz, a nie tylko sprzątasz. A to, mój przyjacielu, całkowicie zmienia sposób, w jaki odnosisz się do swojego domu, bo prawdziwa rutyna to nie sztywność, to strategia z życzliwością. Wskazówka trzy. Potraktuj sprzątanie jako część swojej rutyny, a nie specjalne wydarzenie. Oto prawdopodobnie największy sekret utrzymania domu w czystości bez poczucia przytłoczenia. Zmień sposób patrzenia na sprzątanie. Dla wielu osób sprzątanie domu jest zadaniem oderwanym od życia. Coś, co dzieje się tylko wtedy, gdy masz czas, chęć i cały dzień wolny. Problem w tym, że ten dzień nigdy nie nadchodzi. Lub kiedy nadejdzie, jesteś już tak wyczerpany, że nie możesz sobie z tym wszystkim poradzić. Teraz pomyśl razem ze mną. Myjesz zęby codziennie, prawda? Weź prysznic, jedz, pij wodę. To czynności, które są częścią rutyny. Nie musisz tego planować. Po prostu to robisz. I właśnie w tym tkwi sekret. Kiedy zaczniesz uwzględniać drobne zadania związane ze sprzątaniem w ramach swojej rutyny, a nie jako coś od siebie, wszystko zaczyna płynąć bardziej naturalnie. Na przykład podczas parzenia kawy możesz odłożyć naczynia z poprzedniego wieczoru.
Po kąpieli skorzystaj i osusz ściany prysznica myjką lub starym ręcznikiem. Kiedy nadejdzie czas umycia zębów, szybko wytrzyj go do zlewu. Nic z tego nie zajmuje dużo czasu. To dwie, trzy minuty, które dodawane w ciągu dnia sprawiają, że zadania nie kumulują się i nie stają się ogromnym obciążeniem. To tak jakbyś sprzątał dom na autopilocie, bez konieczności zatrzymywania w tym celu wszystkiego. Oczywiście zdarzają się sytuacje, w których będziemy potrzebować więcej czasu na wykonanie konkretnego zadania, ale gdy podstawy są utrzymywane na co dzień, te konkretne zadania nie stają się uciążliwe. Kolejną ważną kwestią jest uwolnienie się od idei wszystko albo nic. Jeśli nie udało ci się dzisiaj zrobić tego, co chciałeś, nie ma problemu. Jutro jest kolejny dzień. Dom nie musi być cały czas nieskazitelny. Musi być funkcjonalne, przyjemne i wystarczająco czyste, aby zapewnić ci spokój. A jest to znacznie łatwiejsze do osiągnięcia, gdy sprzątanie jest częścią twojego życia. Bezpośrednia korzyść? Przestajesz czuć się niewolnikiem sprzątania. Poczucie winy maleje, napięcie znika i zaczynasz zdawać sobie sprawę, że tak, możesz utrzymać czysty dom, żyjąc swoim życiem, pracując, dbając o rodzinę, odpoczywając. Sprzątanie staje się sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. I zaczynasz żyć z większą lekkością, celem i autonomią. Bo w ostatecznym rozrachunku dbanie o dom nie musi być ciężarem. Może być przedłużeniem twojej dbałości o siebie. Aha, i zanim powiem ci następną wskazówkę, skorzystaj i subskrybuj kanał tutaj. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych treści z praktycznymi wskazówkami, dzięki którym twój dom będzie lżejszy, lepiej zorganizowany i bardziej podobny do ciebie. Łączny? Przejdźmy teraz do następnej wskazówki. Wskazówka cztery. Podziel się obowiązkami z tymi, którzy mieszkają z tobą. Jedną z największych przyczyn przeciążenia w rutynowym sprzątaniu jest, kiedy wszystko spada na jedną osobę. I najczęściej tą osobą jesteś ty. Nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że stopniowo podejmowałeś się każdego zadania. A potem następną rzeczą, którą pamiętasz, jest to, że zajmujesz się całym domem, od naczyń po łazienkę, od ubrań po podłogę, jakby to był twój wyłączny obowiązek. Ale powiem ci coś bardzo ważnego. Opieka nad domem jest obowiązkiem wszystkich, którzy w nim mieszkają. Nie ma znaczenia, czy są to dorośli, dzieci, partnerzy, członkowie rodziny. Każdy może i powinien współpracować w ramach swoich możliwości. A ta współpraca nie jest przysługą. To świadome współistnienie. Jeśli mieszkasz z partnerem, usiądźcie razem i porozmawiajcie o sprawiedliwym podziale. A uczciwość nie oznacza pomóż mi, oznacza dzielimy się. Jeśli masz dzieci, nawet małe, angażuj je w zadania. Małe dzieci mogą odłożyć zabawki, zabrać naczynia do zlewu, pościelić łóżko po swojemu. A to oprócz odciążenia uczy cię także odpowiedzialności i przynależności.
Oczywiście delegowanie wymaga również jednej rzeczy – zrezygnować z absolutnej kontroli. Czasami łóżko nie będzie idealne, ręcznik będzie zawieszony krzywo, podłoga może nie wyglądać tak, jak ty byś to zrobił, ale to jest w porządku. Najważniejsze jest to, że nie dźwigasz wszystkiego sam i że domem zajmują się wszyscy w miarę swoich możliwości. Aby zastosować to w praktyce, zacznij powoli. Ustal stałe zadania dla każdej osoby w domu. Może to być prosta sprawa. Kto suszy naczynia, kto wynosi śmieci, kto w nocy zamiata podłogę. Jeśli możesz, stwórz listę widoczną na lodówce. Ważne jest, aby uczynić to częścią rutyny każdego człowieka. Bez walki, bez przesadnych wymagań, ale stanowczo. Bezpośrednia korzyść? Czujesz, jak ciężar spada z twoich pleców. Rutyna zaczyna przebiegać płynniej, a atmosfera w domu poprawia się, bo gdy za wszystko odpowiedzialna jest tylko jedna osoba, zmęczenie wpływa nawet na relacje. Ale kiedy każdy wykona swoją część, dom staje się zespołem i wszystko przebiega znacznie lepiej. Ponieważ zasługujesz na czysty dom, to prawda, ale zasługujesz też na spokój, partnerstwo i odpoczynek. Sprzątanie nie jest równoznaczne z poświęceniem. Chodzi o wzajemną opiekę. Wskazówka pięć. Przygotuj pisemną i widoczną procedurę. Czy kiedykolwiek próbowałeś sobie przypomnieć, co musisz zrobić w domu i po prostu kręciłeś się w kółko? Albo gorzej, zacząłeś zadanie, zatrzymałeś się w jego połowie, przeskoczyłeś do kolejnego i na koniec żadnego nie dokończyłeś? Zdarza się to każdemu. I w większości przypadków nie jest to spowodowane lenistwem czy brakiem czasu. To dlatego brak jasności. Głowy mamy zajęte, zadania się pomieszały i gubimy się w tym, co jest priorytetem. Dlatego posiadanie pisemnego programu ćwiczeń, najlepiej widocznego, ma tak ogromny wpływ na transformację. Kiedy masz uporządkowane zadania na papierze lub na tablicy w terminarzu, aplikacji, pamiętniku, a nawet na kartce papieru przyklejonej do lodówki, sprzątanie przestaje być mylącą chmurą mentalną, a staje się czymś konkretnym, namacalnym i możliwym do wykonania. I nie musi to być nic wymyślnego. Pomaga w tym prosty notatnik podzielony według dni tygodnia. W poniedziałek zapisujesz: wypierz ubrania, odkurz pokój. Wtorek: posprzątaj łazienkę, wynieś śmieci i tak dalej. Możesz organizować według pomieszczeń, rodzaju zadania lub dostępnego czasu. Sekret polega na dostosowaniu się do rzeczywistości i wyjaśnieniu wszystkiego. Już sam akt pisania przynosi uczucie ulgi. To tak, jakbyś zdjął ciężar z głowy i przeniósł go na papier. A kiedy zobaczysz tam swoje cele, dobrze określone, łatwiej będzie działać, nie marnując czasu ani nie przytłaczając się próbami zapamiętywania, co należy zrobić. Kolejna zaleta: zaczynasz mierzyć swój własny postęp.
Skreślone zadania, ukończone dni, to wszystko dodaje motywacji, ponieważ oglądanie małych osiągnięć daje poczucie, że idziesz do przodu. I to właśnie utrzymuje stałość. Nie jest to doskonałość. To poczucie, że zmierzasz we właściwym kierunku. Chcesz iść dalej? Użyj różnych kolorów, naklejek lub tablicy w kuchni. Zaangażuj w to planowanie tych, którzy mieszkają z tobą. Kiedy rutyna jest widoczna dla wszystkich, dom staje się środowiskiem bardziej sprzyjającym współpracy, a zadania przestają być samotnym ciężarem. Bezpośrednia korzyść? Czujesz, że masz kontrolę. Przestań gasić pożary, przestań zapominać o tym, co było ważne i wreszcie uda ci się utrzymać porządek w domu, bez konieczności pamiętania o wszystkim. A to w świecie, w którym mamy już tysiąc rzeczy do przemyślenia, jest niezbędnym wytchnieniem, ponieważ organizacja nie polega na sztywności. Chodzi o wolność. Jasność w zakresie codziennych zajęć zapewnia dokładnie to – lekkość i swobodę lepszego życia. Wskazówka sześć. Dostosuj swoją rutynę do rzeczywistości, a nie do tego, co widzisz w internecie. Być może jedną z rzeczy, która najbardziej obciąża tych, którzy zajmują się domem, jest porównywanie. Oglądamy filmy przedstawiające idealne rutyny, nienaganne domy, kalendarze pełne wyznaczonych zadań, lśniące łazienki, łóżka pościelone z dopasowanymi poduszkami, a potem patrzymy na naszą własną rzeczywistość i myślimy, nigdy sobie z tym nie poradzę. A wiesz, co to generuje? Zmęczenie, poczucie winy i zniechęcenie. Wszystko, czego nie potrzebujesz. Prawda jest taka, procedura sprzątania musi być wykonana za ciebie, a nie po to, by zadowolić standard doskonałości, który nie istnieje. Każdy dom jest domem. Każdy człowiek ma inne życie. Są ludzie, którzy mieszkają samotnie, ludzie, którzy cały dzień pracują na zewnątrz, ludzie z małymi dziećmi, trójką dzieci, ze zwierzętami, z małą przestrzenią, z dużą ilością do uporządkowania. I to wszystko trzeba wziąć pod uwagę, tworząc idealny plan dnia. Zatem przestań już próbować kopiować gotowe procedury, które nie pasują do twojego życia. Zamiast tego przyjrzyj się uważnie swojej rzeczywistości. Ile masz czasu dziennie? Które momenty są najbardziej energetyczne, a które najbardziej męczące? Jakie zadania naprawdę wpływają na samopoczucie twoje i twojego domu? Na podstawie tych odpowiedzi zmontuj twoja spersonalizowana rutyna. Nie musisz mieć pięciu zadań dziennie. Jeśli możesz zrobić tylko jedno, niech to będzie zrobione z obecnością i stałością. Jest to o wiele potężniejsze niż próba zdobycia świata w ciągu zaledwie jednego dnia i zakończenie się poczuciem porażki. Co więcej, szanowanie własnego rytmu nie oznacza bycia mniejszymi możliwościami. To bycie mądrym. To zrozumienie, że w prawdziwym życiu zdarzają się nieprzewidziane zdarzenia, Jest zmęczenie, ma fazy. I to wszystko jest częścią tego. Za kilka tygodni będziesz mógł zrobić więcej. W innych zrobisz podstawy i wszystko będzie dobrze. Ważne jest, aby podążać, nawet małymi krokami. Korzyści z tej zmiany perspektywy są ogromne. Przestajesz wymagać nieosiągalnej perfekcji i zaczynasz dbać o dom z większą miłością, większą prezencją, większą lekkością. A to wpływa na wszystko. Twój nastrój, twoją energię, atmosferę w domu. Ponieważ rutynowe sprzątanie nie jest konkurencją, to jest ostrożne. A najlepsza opieka zaczyna się, gdy siebie słuchasz i szanujesz. Wskazówka siedem. Stwórz rytuały zamykające dzień. Znasz ten moment, kiedy dzień w końcu się uspokaja? Dzieci już śpią, obiad się skończył, zaczyna zapadać cisza. To idealny czas, aby zastosować w praktyce jedną z najprostszych i najskuteczniejszych czynności, które pozwolą utrzymać porządek w domu bez kumulowania wysiłku. Rytuały zamykające dzień. I nie, nie chodzi o to, żeby zrobić mini sprzątanie przed snem, wręcz odwrotnie. Jest to lekka, krótka rutyna, trwająca maksymalnie piętnaście minut, która ma jeden cel. Wyjdź z domu w dobrym stanie, aby dobrze rozpocząć kolejny dzień. Nic o doskonałości, po prostu funkcjonalność i lekkość. Rytuał ten może obejmować na przykład szybki spacer po pokoju, złożenie koca rzuconego na sofę, ułożenie poduszek. Zbierz porozrzucane zabawki, odłóż naczynia po obiedzie, wytrzyj zlew, wynieś śmieci z kuchni, jeśli są pełne. Są to małe działania, które po zsumowaniu dają natychmiastowe poczucie organizacji i dobrego samopoczucia. Dom oddycha i ty też. Sekret polega na powtarzaniu tego rytuału codziennie, podobnie jak mycie zębów. Żadnych wielkich oczekiwań, żadnej wagi. Z biegiem czasu staje się to automatyczne i zauważysz, że zadania na następny dzień staną się lżejsze, ponieważ wszystko już poukładałeś. Dzień zaczyna się bardziej płynnie. Śniadanie odbywa się bez tego wizualnego bałaganu. Twoja głowa również zaczyna być bardziej zorganizowana. Aby było to łatwiejsze, miej pod ręką przedmioty, których używasz w tej rutynie. Ściereczkę gotową do spożycia w kuchni, kosz do przechowywania drobnych przedmiotów, specjalne miejsce na odpady nadające się do ponownego przetworzenia. Dzięki temu wszystko jest szybsze i bardziej funkcjonalne. A oto największa zaleta tej wskazówki. To nie wymaga wysiłku, a daje ogromne rezultaty. Spokojniejsze, mniej stresujące i bardziej przyjazne środowisko. A co najważniejsze, dzień kończysz z poczuciem spełnienia, bez zmęczenia, ponieważ utrzymanie porządku i porządku w domu nie polega na wielkich działaniach. Chodzi o małe rytuały, które wykonywane ze stałością i uczuciem zmieniają twoją rutynę i twoje życie. Czy widziałeś, że nie musisz się zabijać, sprzątając codziennie, żeby mieć w domu porządek? Z tego filmu nauczyłeś się, że nie chodzi o robienie wszystkiego.
Chodzi o robienie tego, co naprawdę ważne, zgodnie ze strategią, konsekwencją, a przede wszystkim z poszanowaniem własnego tempa. Rozumiesz, że próby samodzielnego radzenia sobie ze wszystkim tylko oddalają cię od równowagi, której potrzebujesz, że organizacja działa znacznie lepiej, gdy dzielisz zadania, dostosowujesz się do swojej rzeczywistości i odsuwasz na bok ideę doskonałości, że utrzymanie porządku w domu może i powinno być łatwe, możliwe, realne. Teraz to zależy od ciebie. Zacznij powoli. Wybierz jedną z tych wskazówek, która miała dla ciebie największy sens i zastosuj już dziś. Przetestuj i poczuj, jak działa w twojej codziennej rutynie, a potem stopniowo dostosowuj resztę. Ważne jest, aby nie trzymać się wszystkiego co do joty. Ważne jest, aby iść do przodu w swoim czasie i na swój własny sposób. A teraz chcę wiedzieć, którą z tych wskazówek zastosujesz jako pierwszą. Powiedz mi tutaj w komentarzach. A jeśli ten film Ci w jakikolwiek sposób pomógł, zostaw lajka, udostępnij go znajomemu, który ma dość sprzątania i zasubskrybuj kanał. Co tydzień pojawiają się nowe treści, które pomogą Ci żyć w bardziej zorganizowanym, czystszym i znacznie spokojniejszym domu. Bo w ostatecznym rozrachunku dobrze utrzymany dom to nie taki, który zawsze świeci. To taki, który wita, funkcjonuje i szanuje życie tych, którzy w nim mieszkają. I to, mój przyjacielu, zaczyna się od ciebie. Nie potrzebujesz już żadnych rozliczeń. Potrzebujesz rutyny, która będzie dla ciebie skuteczna.